Konfederacja w pierwszym mieszaniu dostała ponad 6% głosów, a po kilku godzinach było 4, tam 47, jak to pan Daniel skomentował. Chciałem pana zapytać, co pan o tym sądzi, bo to wygląda na to, że po prostu nastąpiło oszustwo i w wyborach następują bardzo często oszustwa.
Proszę
Czy są metody wyborów, które uniemożliwiają oszukiwanie takie ordynarne?
Państwa, warto zwrócić uwagę, że ten wynik podany zaraz na początku wieczoru wyborczego to był wynik szacunkowy, raczej sondażowy, natomiast to nie był wynik będący zsumowaniem rezultatów uzyskanych w komisjach wyborczych. To potem zostało skorygowane. Czy nastąpiły fałszerstwa wyborcze? Tego nie wiem, ale znając, zwłaszcza odwołując się do klasyka demokracji, to znaczy do Józefa Stalina, to wypada przypomnieć to, co on zauważył, że ważniejsze od tego, kto głosuje, jest to, kto liczy głosy. Bardzo trafne spostrzeżenie. To jedna rzecz. Druga rzecz, wie pan, warto się zastanowić nad ordynacją. Dlatego, że jedna ordynacja daje większe możliwości kontroli, a inna mniejsze. I nasza daje mniejsze, bo to ja tak trochę z przesadą felietonową, ale kiedyś mówiłem tak, że no tam z komisji tych obwodowych, jak tam, czy tam nie dopisują głosów nieważnych, to <laughs> jest osobna sprawa, ale powiedzmy, że nie dopisują. No i to trafia do komisji okręgowej. A ona dokonuje podziału głosów wyborczych na mandaty. Teoretycznie według systemu Dontha, takiego belgijskiego matematyka Wiktora Dontha. Ten system Dontha polega na tym, że głosy wyborcze, jakie padły na poszczególne komitety w okręgu, dzieli się przez kolejno następujące po sobie liczby całkowite do momentu, aż suma uzyskanych w ten sposób ilorazów będzie się pokrywała z liczbą mandatów w tym okręgu. Trochę to skomplikowane, ale no, na tym to polega. Teoretycznie tak, ale może być inaczej, że tam system Dontha bywa trochę zmodyfikowany w zależności od potrzeb i na przykład sumuje się wszystkie głosy, jakie padły na wszystkie komitety wyborcze, wyciąga się pierwiastek kwadratowy, od tego się odejmuje roczną produkcję parasoli, no i wychodzi taki wynik, jaki nam jest potrzebny.
Wydaje mi się, że najłatwiej, najlepiej możliwym do skontrolowania jest wynik w jednomandatowym okręgu wyborczym. No tam to już tam nie trzeba żadnych dzieleń, żadnych mnożeń.
Jeszcze zależy, gdzie jest serwer.
O, nie, nie, to serwery oczywiście są w Izraelu, ale dlatego jak Forum Żydów Polskich powiada, że taki antyżydowskość nie popłaca, to być może ma to większy ciężar gatunkowy, takie spostrzeżenie, niż nam się wydaje. Ale zakładam, że, wie pan, no nie chcę tutaj rozwijać przed państwem teorii spiskowych, żadnych takich fałszywych pogłosek, prawdziwe nam wystarczą. Proszę bardzo.
Panie redaktorze, <clears throat> jeszcze taka uwaga w kwestii wyborów do Parlamentu Europejskiego. Wiosna, która dostała mniejsze poparcie niż suma poparcia dwóch ruchów patriotycznych, czyli Kukiz i Konfederacja, ma 3 europosłów, natomiast tutaj 8,5% mamy głosów zmarnowanych. No i opcja patriotyczna nie jest w Europarlamencie reprezentowana. I teraz mam pytanie tak, jak pan uważa, z czego to wynika, że przywódcy ruchów patriotycznych nie mogą się między sobą dogadać, że powiedzmy Koalicja Europejska może wziąć na listy postkomunistów, może to całe środowisko antypis pozbierać, natomiast oni się nie mogą między sobą dogadać, pomimo że 70-80% ich postulatów to jest w zasadzie wspólne.
No z systemu Dontha.
No bo co, Sachajko mówi równe dopłaty dla polskich rolników, Jacek Wilk mówi, żeby sprzeciwia się zamknięciu polskich kopalń i tak dalej. No tutaj mamy co jeszcze? Liroy, Szramka, inni przywódcy, w zasadzie ich program jest podobny.
Proszę pana, no nie wiem, dlaczego się nie mogą dogadać. No już tam mniejsza o przywódców, ale z tego co wiem, to na Śląsku nie mógł się dogadać europoseł Dobromir Sośnierz z panem posłem Jackiem Wilkiem, więc cóż tu wymagać od przywódców, którzy mają ego jeszcze bardziej, jak sądzę, rozbudowane. Natomiast to, o czym pan mówi, to wynika z systemu Dontha. Właśnie system Dontha tak działa. Jego można porównać do takiej ewangelicznej przypowieści. Tam, że wniosek, konkluzja jest taka, że temu, kto ma, to będzie dodane, a temu, kto nie ma, to odbiorą i to, co ma. To tak działa system Dontha.
Czy to jest tylko ego przywódców, czy to jest, że być może, że jakaś tam agentura jest wewnątrz tych...
Proszę pana, nie wiem, no, jak agenci działają w partiach politycznych, a moim zdaniem działają, to oni, wie pan, się nie prezentują tak jak ci w samolocie, co tam mówiłem, prawda? Dzień dobry, my jesteśmy tajnymi agentami, <laughs> tutaj oni nie. Także nie wykluczam tego. No, byłoby dziwne, gdyby tak nie było.
Jeśli ktoś z Państwa dopuszcza To dopiero podejdę. Już odchodzę, tak?
W nawiązaniu do wyborów, jak gdyby, chciałbym takie prosty próbę wyjaśnienia dwóch faktów. Mianowicie, no świetne wybory pana Millera i pana Cimoszewicza. Oni otrzymali chyba w sumie tam z pół miliona głosów, czyli prawie tyle samo, ile cała Konfederacja. Czy w Polsce, czy w okręgu warszawskim jest aż tylu postkomunistów, którzy...
Proszę, nie słyszę, co pan mówi.
Halo? Przepraszam, troszeczkę za daleko odsunąłem mikrofon. Świetne wyniki pana Millera i Cimoszewicza. W okręgu warszawskim otrzymali około pół miliona głosów pewnie. I to jest prawie tyle, co Konfederacja. Czy aż tyle jest w Polsce postkomunistów?
Całkiem sporo. Wie pan, ja uważam, że znaczy nigdy nie prowadziłem żadnych takich, wie pan, dociekań na ten temat, ale wydaje mi się, że całkiem sporo ich jest. W ogóle moja diagnoza sytuacji w Polsce jest bardzo taka przygnębiająca. Otóż naród polski, ten historyczny naród polski, został od 1944 roku zmuszony do dzielenia terytorium państwowego z polskojęzyczną wspólnotą rozbójniczą, która tylko dlatego jest polskojęzyczna, bo nie zna żadnego innego języka, ale to tylko tyle. No i jest ich na tyle sporo, żeby zapewnić panu Cimoszewiczowi, który zresztą wystąpił w roli takiego rewidenta cnoty, bo skrytykował pryncypialnie Polaków, społeczeństwo polskie, że z nieoddawania własności uczyniło cnotę. Więc wystąpił jako taki samozwańczy rewident cnoty. Na szczęście ma dobrą pamięć, myślę, pan Włodzimierz Cimoszewicz, ale krótką. Dobrą, ale krótką, bo gdyby miał dłuższą, to by chyba pamiętał, że był członkiem Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, która likwidację własności wypisała sobie na sztandarach. I przez całe dziesięciolecia mu to nie przeszkadzało. Dopiero jak Żydzi wystąpili tutaj z roszczeniami dotyczącymi własności bezdziedzicznej, no to pan Cimoszewicz się obudził, doznał cudownego olśnienia. Wie pan, cechą polskojęzycznej wspólnoty rozbójniczej jest łajdactwo. Obawiam się, że nieuleczalne.
No to jeszcze mogę zrozumieć, ale to, że społeczeństwo nie jest zaniepokojone ustawą 447 i na jedyną organizację, partię, która alarmuje o tym Polsce, nawet nie oddano 5% głosów, no to tym się nie da wytłumaczyć.
Wie pan, to wytłumaczył to w XVII wieku taki francuski aforysta, Franciszek Książę de la Rochefoucauld. Powiedział, że tylko dlatego Pan Bóg nie zesłał na ziemię drugiego potopu, bo się przekonał o bezskuteczności pierwszego. Proszę bardzo.
Teraz zdaje się ja. Panie redaktorze, ja mam takie jedno pytanie, tutaj chciałbym się odnieść też do Państwa słów tutaj mówiących o tym, że w ostatnich wyborach parlamentarnych połowa głosujących zagłosowała na socjalistów pobożnych, druga połowa zagłosowała na socjalistów bezbożnych. No czyli to prowadzi do oczywistego wniosku, że 30 lat po rzekomym upadku socjalizmu wszyscy głosujący tak naprawdę głosują na socjalistów. I tak naprawdę ten cały mit upadku socjalizmu w Polsce jest zbudowany na bazie zarówno Okrągłego Stołu, jak i legendy Solidarności, która rzekomo zwalczała komunizm i teraz to często też się włącza telewizję publiczną, jest takie powiedzenie, że Solidarność była tym ruchem, który tak bohatersko rzeczywiście ten komunizm zwalczał. Wiadomo, że Solidarność nie była monolitem, natomiast ja mam do pana też jako na pewno członka Solidarności pytanie takie, czy w jakim stopniu Solidarność była ruchem walczącym rzeczywiście z komunizmem czy socjalizmem, a na ile to był ruch po prostu walczący z partią, a nie z ideologią jako taką.
Proszę pana, no ja się powołam na opinię Stefana Kisielewskiego z roku 1981, jeszcze przed stanem wojennym, a więc z okresu karnawału solidarnościowego. Stefan Kisiel to wymagało wielkiej odwagi cywilnej z jego strony, bo wtedy to no, Solidarność była na ustach wszystkich. A Kisielewski powiedział, że Solidarność jest ruchem robotniczym, w związku z tym wcale nie jest ruchem antysocjalistycznym, tylko takim, któremu się nie podoba władza Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. Ale przecież socjalizm można budować pod rozmaitymi sztandarami, nawet pod czarnym sztandarem proroka, co się przecież zdarza. No, socjalizm tak, wypaczenia nie, to partia rzuciła takie hasło. Proszę Państwa, żeby tutaj tak kropkę nad i postawić. Różnica między lewicą i prawicą, bo to się używa tych pojęć, więc dobrze jest wiedzieć, o czym się mówi. Bo tak ludzie mówią, a to lewica, a to prawica, Prawo i Sprawiedliwość się przedstawia jako ugrupowanie prawicowe, Platforma Obywatelska też zresztą.
No a jaka jest różnica między lewicą i prawicą w Polsce? Już jedną podałem, że jedni są pobożni, drudzy bezbożni. Więc generalnie to jest stosunek do historii i stosunek do Pana Boga. Jedni mają dobre, a drugi jest zły. A to moim zdaniem to jest za mało. Bo na przykład na podstawie tych kryteriów, jeżeli tylko tymi się posługujemy, to nie potrafimy odpowiedzieć na pytanie, czy podatki powinny być wysokie czy niskie. Czy powinna być swoboda gospodarcza, czy nie. Nie potrafimy odpowiedzieć na podstawie tych kryteriów. Dlaczego? Dlatego trzeba wprowadzić jeszcze jedno i to jako podstawowe, nie jako dodatkowe, tylko jako podstawowe. I bardzo ładnie można rozróżnić prawicę od lewicy, jeżeli postawimy pytanie, jaki sposób podziału dochodu narodowego dana formacja uważa za optymalny. Czy podział przymusowy za pośrednictwem państwa, jeżeli tak uważa, to jest ugrupowaniem etatystycznym, być może nawet socjalistycznym, albo jeżeli uważa, że ten podział dochodu narodowego powinien być dobrowolny i poprzez rynek, to jest to partia wolnościowa, a jeśli jeszcze w dodatku ma konserwatywne poglądy społeczno-obyczajowe, to jest to partia prawicowa. Jeżeli to kryterium przyłożymy do parlamentarnej sceny politycznej, to co widzimy? Że nie ma ani jednej partii prawicowej w Sejmie. Ani jednej. Scena polityczna jest zdominowana przez partie lewicowe, albo przynajmniej etatystyczne. I cała Unia Europejska taka jest. W dodatku jeszcze rewolucja komunistyczna tam się przez nią przewala z wykorzystaniem instytucji Unii Europejskiej. Więc musimy zacząć myśleć o tych sprawach w sposób pogłębiony, bo jeżeli nie, no to będziemy tak zwodzeni jak szczury przez szczurołapa. Szczurom się też podoba muzyka fletu, ale potem ten szczurołap <laughs> prowadzi je do rzeki, one się tam topią.